Podaj trzy zwierzęta, które dają mleko.
Mleko, owca, krowa i koza, kurwa. Nie, owca nie daje, koza daje, owca nie daje. Koza, bo jest kozi. Owca daje mleko? Owca chyba nie daje, kurwa. Na pewno krowa. Na pewno krowa.
Małpy?
Nie ma owcze... Nie, jest owczy ser? Nie, jest kozi ser. Kozi. I kurwa mleko daje jeszcze... Mleko Wita.
Słucham?
Małpy?
Doi się małpy? <laughs> Ja nie widziałem.
Nie no. Ale w sumie dobrze powiedział, no małpa na przykład karmi. Na przykład małpa karmi kurwa mlekiem pewnie ten, bo pewnie mała małpa się matce kurwa suta, żeby mleko ten. A jest ser owczy? Oscypki są z owcy? Aha. A nie z wełny.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy, czy Polacy rozpoznają, co to za zwierzę. Zaczynamy! Jak się mówi prawidłowo, krokodyl czy aligator?
To są dwa inne zwierzęta. Krokodyl to inne zwierzę i aligator to inne zwierzę.
To są dwa inne gatunki.
A kurwa no, jesz!
Krokodyl?
Sądzisz, że to jest taka prawidłowa nazwa, taka...
Każdy ziom zbiera złom, kurwa.
Zwyczajowa.
Profesjonalna?
No.
Nie, nie, to byłby aligator, ale rzadko się słyszy.
Czyli Profesjonalnie mówi się aligator, ale niektórzy mówią krokodyl.
Alligator.
Olku, co tu mamy?
Nie wiem.
To jest rekin młotogłowy.
Tak jest, tak. Jakie jest nasze podstawowe narzędzie takie w domu, które mamy?
Szeroko
Rekin się śrubokrętny.
Szczękny.
Masz takie narzędzie w domu? Szerokoszczękny?
To nie.
Masz to masz w domu? Masz śrubokręt?
Mam śrubokręt, mam kombinerki, Mam śrubki, gwoździe, młotki.
masz No. O, tak, jedno z tych.
Rekin
Młot.
Rekin nie, to nie szablozębny.
<laughs> Rekin szablozębny to jest Dawid Jasper.
Jaki?
Młotogłowy jakoś tak?
Chodzi ogólnie o wieloryba, czy...
A jaki konkretnie?
Młot? Nie.
Wielorybi młot? Młot wielorybi? Wielorybo młot?
Gdzie to ma twarz?
Ej, oni są przechuje, że oni nagrywają odcinki na zapas. Przecież to są kurwa odcinki z 2023 roku, kurwa, z wakacji. Wiecie, ile oni muszą mieć odcinków do przodu? To jest kurwa firma.
To jest rekin i to jest ten młotogłowy, czy jakoś tak?
Młotogłowy.
Powiedz mi, jak się rozmnażają ptaki?
Jak się rozmnażają ptaki?
No dupcą się i potem wykluwają się z jajek.
No jest samiec i samica, musi dojść do zapłodnienia i później samica składa jajo i tyle.
Tak. Tak.
No jesz, kurwa.
Bardzo dobrze. Ale jak dochodzi do zapłodnienia? Bo część jajek jest zapłodniona, a część nie.
Po prostu wysiadują sobie te jajka i jak się uda, to wychodzi kurczak, a jak nie, no to nie. To jajecznicę można usmażyć.
<laughs> A to co trzeba zrobić, żeby wyszło?
Żółtko.
No, może jakieś warunki właśnie, żeby miało ciepło, coś w tym stylu.
Czyli po prostu kura zniesie jajko, jest ciepło i będzie kurczaczek, tak?
No pewnie tak, trzeba opiekować się oczywiście. No i żeby ta temperatura
Kiedyś Boxdel robił. Strzykawę trzeba normalnie w jajo wjebać.
była trzymana przez cały czas. Możliwe, że to tak to działa.
A gdzie kogut w tym wszystkim?
Ja sądzę, że to jakoś tak samo istnie się dzieje.
Jak rozmnażają się ptaki?
Nie wiem, przez ocieranie jakieś może?
Składają jajka, tak jak na przykład kury składają jajka i potem kogut je zapładnia.
Ja pamiętam, widzowie, miałem takie złe doświadczenie, kiedyś byłem u mojego wujka na wsi, ale na takiej wsi wsi, że kurwa, jakby jechałeś główną drogą za Zamościem i jak wjeżdżałeś na tą wieś, to zjeżdżałeś z asfaltówki i jechałeś tak jeszcze kurwa z 3 do 5 kilometrów taką drogą, że jak jechałeś autem, to kurwa normalnie dym cały za tobą zostawał, bo to była taka droga ten. I pamiętam, mój wujek miał tam gęsi, miał kaczki, miał krowy, miał świnie, miał tam jakieś, no wszystko miał, co trzeba było. I kiedyś wujek po dojeniu wieczornym krowy miał takie jakby schodki, gdzie się wchodziło i się tam wchodziło i on tam zlewał to mleko, bo rano przyjeżdżali goście z mleczarni. Nie będzie kurwa odcinka Bungee, Bungee oficjalnie zamknięte, odpierdol się, bo opowiadam ważną historię. I ja siedziałem, widzowie, na tych schodkach, wujek tam to mleko wylewał i tak zobaczyłem, że taki kaczor zaczął gonić taką kaczorzycę, ale tak zapierdalał, że tak wiecie, tak łapami aż zakurwiał za nią i dopadł ją i normalnie ją zaczął dupcyć i jak ją podupcył, gdzie to trwało z 5 sekund, to wyciągnął fiuta z tej kaczorzycy i ten fiut, widzowie, wyglądał jak kurwa Cheetosy serowe. O, i on miał takiego chuja. Takiego o. Takiego frędzla zawiniętego. I się strasznie wystraszyłem wtedy jako dziecko. W sensie nie miał takiego normalnego Cheetosa, tylko on miał o takiego siura, nie? Taki kaczy siur, taki zawinięty. I on tak chodził jeszcze taki napuszony i ta faja mu wisiała i on chodził taki, wiesz, kurwa, zadowolony, gdzie on naprawdę, no z 5 sekund ją tam tak podymał. Straszna historia, widzowie.
Jak to się dzieje?
Wpisz kaczy siur? No chyba nie można pokazywać siura, kurwa, kaczora.
Nie do końca to
Czyli mamy tak, jest sobie kura, składa jajko, ono sobie gdzieś tam leży w ściółce, przychodzi kogut, mówi fajne jajko i co robi temu jajku, że je zapładnia?
Nie mam pojęcia.
Ale coś musi zrobić, tak?
Chyba tak.
No to musi je wysiedzieć w cieple, tak?
Czyli jak kura wysiedzi jajko, to tam jest kurczaczek w środku, jak nie wysiedzi, to mamy jajecznicę.
Tak.
A propos zwierząt, w najnowszym odcinku Big Brain
Wielbłąd!
Olku,
Wielbłąd jednogarbowy.
Co tu mamy?
Wielbłąd dromader.
Ha! Widzicie, nawet jest napisane jednogarbny.
O, bardzo dobrze. Tak.
Nie wiem, czemu mam cały czas w głowie wieloryb, ale to nie jest wieloryb.
Bo nie ma dwóch garbów.
No nie, nie, nie.
Co tu widzisz?
Kameleona na pustyni.
Widzisz kameleona
Co?
na pustyni. Podaj proszę
Sub 2 lata opluty? Chłopie, nie 2 lata, tylko 25 miesięcy i dlatego jest opluty. Jakby było 24, to bym ci podziękował. Za 25 nie ma co dziękować. Ale Davido, bardzo dziękuję za pierwszy miesiąc subskrypcji z Prime. Witam nowego subskrybenta.
mi trzy zwierzęta, które dają mleko.
No to mówiliśmy, owca, koza, kurwa, krowa.
Koza, owca i krowa.
Super.
A czyli daje owca jednak mleko?
Bardzo dobrze.
No to krowa, baran i koza.
No baran na bank.
Ale baran?
Ja tak samo jak kogut znosi jaja.
Owca.
Małpy?
JJ, dziękuję za 15 miesiąc.
Słucham?
Małpy?
Doi się małpy? <laughs> Ja nie widziałem.
Jak? Nie, jak chyba nie daje mleka.
A co daje jak?
Mięsa, skórę.
Świnie.
Ale suty ma.
Nie, świn też nie doimy, powiem ci.
A czy byk daje mleko?
Nie.
A kozioł?
Kozioł daje.
Modliszka.
Kurwa, no nie zdążyłem, no modliszka. Modliszki w ogóle samice zapierdalają swoich facetów po ruchaniu. Nie wiem, czy słyszeliście taką akcję. Że normalnie jak one je dupcą, to ona go potem rozkurwia.
Modliszka, tak jest. Co ona robi po stosunku seksualnym?
O, słyszycie? Słuchajcie.
A tak, że chyba samica zjada samca. Mi się wydaje.
I odcina mu głowę.
A, no tak.
Kumacie?
Dlaczego to robi?
Nie wiem, nie podobał się
Kumacie, że kurwa dupicie laskę, wydupiliście laskę, wszystko fajnie, siedzicie, leżycie i ona nagle przychodzi z nożem i wam odcina głowę?
jej stosunek płciowy, po prostu, nie.
No wiesz, jeśli to był jego pierwszy od razu kończy karierę, no to jak on ma się poprawiać? Gdzie tu jest miejsce na postęp?
To może być pasikonik?
Pasikonik. Pasikonik.
Nie, to jest ten, modliszka.
Taki mały, że na stojącą gałę robi.
Po stosunku ze swoim partnerem.
Odgryza jej głowę.
A czemu?
Nie mam pojęcia, może tak lubi?
I to każda by tak lubiła?
Nie wiem. A nie, chyba żeby zapłodnić? Coś w stylu? Czy coś? Nie wiem.
To dziwne.
Nie mam pojęcia.
Klimatyzator 11, dziękuję za 20 miesiąc suba.
Że złożyć jaja? Nie wiem.
W jego głowie?
To jest to, co piszczy w trawie? Czy to nie jest to?
To nie jest świerszcz.
Konik polny?
Nie, troszkę podobny, ale to jest dużo bardziej brutalne zwierzę. Nie chcielibyśmy, aby ludzie funkcjonowali tak jak te zwierzęta, ponieważ Kobieta tego gatunku po kopulacji z samcem obcina mu głowę i zjada.
No to fajnie akurat.
Ja widzę, że ty byś tylko chciał jeden raz sprawdzić, jak to jest.
<laughs> Jakie koty występują naturalnie w Polsce, Wojtku?
Jakie koty naturalnie występują w Polsce? Żadne koty nie występują naturalnie w Polsce. Na moje. Chyba że kurwa jakiś dachowiec dziwak. A kurwa ryś! Rzeczywiście, ryś jest. Ryś jest pod ochroną.
No wiem, że są dachowce. Tak?
Brenda?
No ja myślę, że jeszcze rysie.
Tak jest.
I nie jestem pewna, ale chyba żbiki.
Tak jest.
Co? Takie koty są? Ale rysie są piękne.
Żbiki, tak, bardzo dobrze. Jeszcze jest jeden taki kot.
Do tego nie wiedziałem.
Lis?
Chyba żadne.
Występują. Dwa gatunki, no.
Pumy. Nie, nie.
Puma!
Z, B, I, K. Z, B, I, K. Połącz te litery. Przeliterowałem ci całą odpowiedź. Z, B, I, K. Wiktoria, co się dzieje?
O, Wiktoria nie kumata, no. Widać, że tam kurwa nie trybi coś. Gepardy w Polsce.
Pamiętasz, jak się ten dziki kot nazywał?
Tygrys.
Nie tygrys.
Z, B, I, K.
Nie, nie znam. Nie, nie mam pojęcia.
Z, B, I, K.
Bazik, dzięki za 13 miesiąc.
Żetbejka? Nie, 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 nie wiem.
Litera Z, litera B, litera I, litera K. Połącz literki.
Z, B, I, K. Z, B, K.
Maine Coon nie występują naturalnie.
Ej, dobra.
Maine Coon naturalnie nie. To trzeba mieć trochę hajsu, żeby kupić Maine Coona rasowego.
Ragdole też nie, Jezus. A, nie.
Tygrysy nie. Tego nie mów, nie powiedziałaś tego.
Nie było.
Na Z.
Żubry.
Dzinold.
Gęś.
No kurwa no!
Kaczka?
Kaczuszka.
A tu co mamy?
Kaczka.
Łabądź.
Bym powiedział, że to jest kaczka albo jakiś okres w dojrzewaniu łabędzia.
Hipopotam. A nie, Dobra, to nie o to chodzi.
Łabędź. Nie, Jezu.
Mniejsze trochę.
Kaczka?
Nie mówi się łabędź, tylko łabądź chyba. Łabędź czy łabądź? Czy łabędź to jest kurwa facet, a łabędź to jest dupa?
Na G to zwierzę.
Gałęź.
G-word.
Nie, co ja mówię, jaka gałęź? Nie.
Drabek!
Jaki jest największy Ptak na świecie?
Dzięki. Największy ptak na świecie? Największy ptak na świecie to wydaje mi się, że to jest sęp. Kurwa, struś! Ja pierdolę, zapomniałem o strusiu.
Jezu, mam ochotę powiedzieć, że pingwin.
Są duże pingwiny, to prawda.
Nie no, chyba struś.
Tak jest, tak.
Kurwa.
Może
Ja myślałem, że ten, ja myślałem, no bo te. Kurwa, jak, co ja powiedziałem, że co to jest? Co padlinę jedzą?
Sępy, no sępy mają tam rozpiętość ramion duże. Dobra. Wielkość sępa. No one są kurwa kawał ptaka to jest. One czasem jak skrzydła rozłożą, to jest jak skurwisyn. Patrzcie kurwa jaki ptak. Kawał ptakura.
Jastrząb?
A Jezu, no taki ptak, który zjada taki już martwych zwierząt. Jak to nazywa takie?
Sęp?
Tak strasznie duży on jest taki.
Sęp?
Tak.
Jest duży, ale są większe. I wtedy te ptaki już nie potrafią latać, bo są za duże.
Pingwiny.
Zależy, kto ma co w majtkach. Nie no.
<laughs> A ty, niedobra, kurwa, ty.
Rodzice to oglądają, tak?
Rodzice oglądają.
Ale...
Powiedzmy jakiś sokół może, czy to jest...
Są większe. Sokół jest dość duży, ale są dużo większe.
są jeszcze większe, okej.
Tak, powiem ci, że to nie lot.
W sumie nie wiem, czy pingwin można to zaliczyć?
Nie, no Nie, no są dużo większe.
pingwin nie. Nie, to...
Magdo, a jaki jest największy ptak na świecie?
Pterodaktyl. Bocian.
Z żyjących, bocian jest bardzo duży, to prawda. Czy jest coś większego od bociana?
Jastrząb?
Będę strzelał, ale pewno palny głucha. Orzeł?
Pelikan.
No kurwa! Za szybko to dają, no najpierw kurwa wprowadzenie, że on zadaje pytanie, pokazuje obrazek i my odpowiadamy, kurwa, nie, ja nie jestem w stanie kurwa wcisnąć spacji do skurwisyna, no.
Tak jest.
Czaple?
Nie czaple, ale podobne do czapli. Inne zwierzę?
Bocian?
To jest czapla?
Lemur.
Lemur.
No, ej, dobra.
Gdzie żyją lemury?
Na Madagaskarze.
Tak jest. A kto jest ich królem?
Król Julian.
No, król Julian, no, oczywiście.
To umie latać?
Jak się wtedy nazywa?
Szczurołap.
Szczurołap?
Nie.
Szczurołapami nazywano ludzi, którzy łapali szczury w średniowieczu.
To wygląda jak skunks, ale to nie jest skunks, no.
Gdzie żyją słonie oprócz Afryki?
Gdzie żyją słonie oprócz Afryki? Ale że tak naturalnie występują? Nigdzie, kurwa. Kurwa, w Indiach, racja, indyjskie słonie.
W Azji?
Tak jest, w Azji.
Kurwa, racja! Zapomniałem, że w Indiach są też słonie.
Tak, w Indiach, kojarzymy je w Tajlandii, są tak.
A słonie żyją w Afryce?
Żyją, żyją.
A tak, no okej.
Na jakiejś takiej wyspie, ale jak ona się nazywała?
Wyspa słonia.
W Azji i w Ameryce Południowej.
No w Europie też myślę, że są.
Gdzie? W jakim kraju?
W zoo?
No nie, naturalnie.
No to na pewno w Australii.
Australii?
Gdzie jeszcze?
W Europie chyba nie żyją, chociaż nie, może? W Europie nie, w Ameryce?
Zapomniałem o tych Indiach.
Północnej czy południowej?
Południowej.
Gdzie żyją słonie oprócz Afryki? Martyno.
W safari.
Ho, no Martyna tutaj.
Pewnie i w Australii.
I gdzie jeszcze?
Ameryka może Południowa jeszcze.
Ameryka!
Tak świta, no.
Ameryka.
Północna czy południowa? Mówimy o amazońskich słoniach, czy bardziej o meksykańskich?
Amazońskich.
Amazońskich. No tam nie ma, tam ja właśnie to wymyśliłem.
No to mogę powiedzieć?
Tak.
O Jezus. Anucha, dziękuję za 11 miesiąc. Ja pierdolę, ale kurwa. Słup mnie kurwa zaskoczył.
Mogą być, są jeszcze te mamuty, to one się zaliczają do słoni. Taki pseudo, no.
<laughs> A istnieją teraz?
Nie.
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 W epoce lodowcowej zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak.
Orka!
Orka.
Yes, kurwa.
Orka.
Powiedz mi, co to za zwierzę?
Delfin.
Ja pierdolę, że ludzie gadają, że to jest delfin, to ja nie wiem, nie.
Nie.
Bo jak kurwa, przecież był ten taki film kurwa z tym takim chłopakiem, co kurwa orkę kurwa tam osierocił. Nie osierocił, tylko oswoił kurwa. Był taki stary film i to zawsze leciało na Polsacie, że on z tą orką tam zapierdalał.
To nie jest rekin.
A co tu mamy?
Ważkę.
Ważka.
No kurwa, no nie zdążyłem, no to oni zmieniają po jednym obrazku kurwa zwierzę.
Modliszka, nie, modliszka tak nie wygląda. Pamiętam z Kung Fu Pandy.
Traszka?
Orki, orki z Majorki, orki z Poznania i ze Stalowej Woli. Pan Bóg też chciał być orką, ale nie może.